I saw the sign, and it opened up my eyes. I saw the sign.
Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki. Witajcie, drodzy przyjaciele. Skłonni jesteśmy wierzyć, że życie bogatych i sławnych jest idealne i łatwo zapominamy, że są oni ludźmi, którzy stają w obliczu tylu trudności, co my, a czasami jeszcze większych. W latach dziewięćdziesiątych zaskoczyli świat świeżym i nowym stylem, a ich muzyka była tańczona i śpiewana na pięciu kontynentach. Ale nie wszystko było różowe. Oto historia Ace of Base i Linn Berggren. Malin Sofia Katrin Berggren urodziła się w Göteborgu w Szwecji trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Malin, znana również jako Linn, jest drugą córką małżeństwa Jordan Berggren, radiologa, i Brigitty Berggren, profesor uniwersyteckiej, razem z jej starszym bratem Jonasem i młodszą siostrą Jenny. Później stworzyli jeden z najbardziej pamiętanych zespołów lat dziewięćdziesiątych, prawdopodobnie trzeci najbardziej znany zespół muzyczny w Szwecji, zaraz za Abbą i Roxette. Ich wielkie dziedzictwo muzyczne nie jest darem ze Szwecji. Rodzice Linn byli pobożnymi chrześcijanami i w tej wierze wychowywali swoje dzieci, które przez całe życie były bardzo religijne. Muzyka zawsze była związana z ich rodziną, a jej ojciec grał na instrumentach takich jak flet i gitara, wprowadzając tę pasję w Linn i jej rodzeństwo od najmłodszych lat. Dzieci miały bardzo szczęśliwe dzieciństwo, bawiąc się na zewnątrz przez cały dzień i wracając prawie wieczorem, budując drewniane forty do zabawy. Jednak Linn różniła się od swoich rodzeństwa i od dzieciństwa cieszyła się samotnością. Jak sama mówi, podczas gdy ona się urodziła, budowali nową chatę na drzewie. Czekała, aż ją skończą, a potem zajmowała ją, by marzyć, że jest księżniczką, bez nikogo, kto by ją przeszkadzał. Jest typem osoby, która lubi siedzieć na krześle, obserwować świat wokół siebie, a potem wycofać się i rozwijać swoje myśli. Jej zachowanie często sprawia wrażenie, że jest nieśmiała, irytująca, a nawet arogancka, ale wcale taka nie jest. Uwielbia ludzi, ale nie jest rozmowna, dlatego często trudno jest wszystkim zrozumieć jej prawdziwą naturę. Od najmłodszych lat Linn przejawiała skłonności do muzyki, a według jej matki, gdy miała dwa lata, już śpiewała swojej młodszej siostrze, kiedy ta płakała w kołysce.
Widząc, jak Linn cieszy się z śpiewania, jej babcia, która była nauczycielką muzyki, zaczęła uczyć ją starych piosenek, które Linn łatwo przyswajała. W wieku czterech lat umiała już grać kilka pełnych melodii na fortepianie i grała na flecie w szkole niedzielnej. Gdy miała dziesięć lat, Linn i Jenny zaczęły brać lekcje gry na skrzypcach i śpiewu, a dzięki ich ogromnemu talentowi szybko stały się częścią chóru w kościele w Göteborgu, gdzie miały swoje pierwsze doświadczenia przed publicznością. Z drugiej strony, starszy brat Jonas urodził się z rozszczepem wargi i musiał przejść kilka operacji w celu jego korekty. W okresie dorastania wydawał każdą zarobioną złotówkę na coś związanego z muzyką, a jego dziecięcym marzeniem było mieć zespół. Zaczął grać w grupie o nazwie Jack Conrad, a następnie rozpoczął projekt muzyczny o nazwie Techno, grając nową romantykę i punk. Jednak gdy potrzebowali dobrych głosów, Jonas polecił swoje siostry Linn i Jenny. Co ciekawe, nazwa Techno nie pochodziła od sceny z filmu Terminator jeden, gdzie przyszły robot goni Sarah Connor w dyskotece o tej nazwie. Na początku obie dziewczyny miały ciemne włosy, ale szybko zaczęły naśladować styl zespołu ABBA, stając się blondynkami w grupie z techno i świeżą muzyką oraz pięknymi głosami Linn i Jenny, które przyciągnęły uwagę. Zaczęli występować na różnych lokalnych festiwalach i wydarzeniach. W sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, gdy mieli wystąpić na dużym festiwalu, na którym grały także Rolling Stones, jeden z członków zespołu doznał ataku paniki i odmówił wyjścia na scenę na kilka minut przed rozpoczęciem koncertu. Jonas szukał zastępstwa w ostatniej chwili i jego przyjaciel, muzyk, zgodził się z nimi zagrać. Od tego czasu stał się czwartym członkiem zespołu, uzupełniając ostateczny skład przyszłego fenomenu o nazwie Ace of Base. Wkrótce potem poszli na imprezę i zobaczyli kogoś, kto wymyślił nazwę zespołu jako grę słowną związaną z asami w talii kart, podobnie jak oni, i faktem, że próbowali i nagrywali w piwnicy. Tak powstała nazwa dosłownie oznaczająca as w piwnicy. Z wielką pasją zaczęli próbować przez długie godziny, przygotowując utwory. Kiedy mieli kilka utworów gotowych, zaczęli jeździć po Szwecji i pukać do drzwi wytwórni płytowych, ale zawsze byli odrzucani. Niektórzy dyrektorzy nawet mówili im, że ich teksty są zbyt oczywiste i proste, a ludzie ich nie polubią. Linn była zadowolona z lokalnego sukcesu, jaki osiągnęli, ale jej starszy brat chciał znacznie więcej i na szczęście dla wszystkich młodych muzyków nie poddali się i spróbowali szczęścia w sąsiednim kraju, Danii, z singlem The Wheel of Fortune, który zaskoczył wielu swoją świeżością i niezwykłym połączeniem elementów pop i reggae.
Ooh, what you gonna tell your daddy? What you gonna tell your dad? It's like the wheel of fortune.
Nie przyjęli się na Wyspy Kanaryjskie, gdzie jakość jest, a utwór wydano dwukrotnie z niewielkim sukcesem, ale przy trzeciej próbie nagle sukces eksplodował i utwór zaczął wspinać się na duńskie listy przebojów w lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku i otrzymali swoją pierwszą złotą płytę za sprzedane kopie. To był początek ich wielkiego marzenia. Szczęście wreszcie wydawało się być po ich stronie, a potem zdarzyło się coś niezwykłego, co miało ich ugruntować. Zespół wysłał taśmę z piosenką o tytule Mister do słynnego szwedzkiego producenta o imieniu Denniz Pop. Producent zawsze testował demo w swoim samochodzie, ponieważ wierzył, że hit musi brzmieć świetnie podczas jazdy. Mimo że Denniz Pop nie lubił tej piosenki, stało się coś niezwykłego. Taśma utknęła w jego samochodowym stereofonie i nie mógł jej wyjąć. Przez ponad tydzień jedyną piosenką, jaką mógł słyszeć podczas jazdy, był Mister.
So if you are inside and the day is right, she's a hunter, you're the fox. She's gone tomorrow, boy. All that she wants is another baby. Yeah.
A po tygodniu słuchania zmienił swoją opinię i zdecydował się wyprodukować ten utwór z zespołem. Wkrótce potem wydali piosenkę, która wyniosła ich do międzynarodowej sławy, jednak producent postanowił zmienić nazwę i przemianował ją na All That She Wants. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku wydali swój pierwszy album zatytułowany Happy Nation, początkowo w Europie, co umiejscowić ich jako jeden z przełomowych zespołów i zaczęli być naprawdę rozpoznawani. Ale ich sukces jeszcze nie dotarł do U S A i producenci wahali się, aby podpisać z nimi kontrakt z powodu ich innowacyjnego i różnego stylu. Jednak szczęście uśmiechnęło się ponownie, gdy słynny amerykański producent Clive Davis, odpowiedzialny za sukces wielkich gwiazd, takich jak Whitney Houston, Barry Manilow i others, był na wakacjach w Europie. Kiedy włączył telewizję, zobaczył zespół po raz pierwszy wykonujący piosenkę All That She Wants. Dzięki legendarnej intuicji do hitów dostrzegł ich potencjał i podpisał z nimi kontrakt. Clive szybko skontaktował się ze szwedzką wytwórnią płytową i zaprosił zespół do Nowego Jorku. Po przybyciu do jego biura Davis wyraził swoje duże zainteresowanie wydaniem albumu zespołu w U S A, ale miał kilka warunków, takich jak dodanie kilku nowych utworów, w tym przynajmniej jednej przeróbki innego ważnego artysty. Zespół, mimo że się to nie podobało, zgodził się na jego żądania. Po długich rozważaniach zespół zdecydował się na przeróbkę piosenki Don't Turn Around.
I'm gonna be strong, I'm gonna Don't turn around, 'cause you're gonna see my heart breaking. Don't turn around.
Napisanej przez Alberta Hammonda, pierwotnie wykonywanej przez Tinę Turner w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, a także dodanie dwóch swoich nowych utworów Living in Danger i Don't Turn Around. Amerykańska wersja albumu została wydana w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku i odniosła całkowity sukces, wynosząc ich na ostateczny krok w kierunku światowej sławy. Zdobyli osiem złotych płyt w mniej niż rok po odniesieniu sukcesu na całym świecie dzięki debiutanckiemu albumowi Link. Jednak wokalistka zespołu doświadczyła ciemnej strony sukcesu. W nocy dwudziestego siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku siostra Linn, Jamie, została obudzona przez intruza, który włamał się do jej szwedzkiego domu i przyłożył nóż do jej gardła. Napastnik był Manuel Apparent, niemiecka kobieta obsesyjnie związana z grupą i Soft Beige, która specjalnie szukała Linn tej nocy. Zespół musiał zacząć podróżować z ochroniarzami po tym incydencie, a doświadczenie Linn sprawiło, że jeszcze bardziej zniechęca się do wszystkiego, co związane z show biznesem, co doprowadziło ją do nienawiści do sukcesu. Pomimo nieporozumień z wytwórnią płytową, zespół postanowił wydać swój drugi album The Bridge.
Doing tomorrow's gonna come your way. It's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life.
W stosunkach, które były nieco napięte, dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku album był mniej udany niż poprzedni, ale zawierał jeden z ich najbardziej znanych utworów Beautiful Life. W lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku zespół wystąpił na Międzynarodowym Festiwalu Piosenki Viña del Mar w Chile, gdzie zmierzył się z problemami technicznymi i awariami dźwięku. Mimo to zrobili wszystko, co mogli, aby zadowolić wymagającą publiczność. Jednak Linn czuła się przygnębiona z powodu pustki, którą czasami czuła w swoim życiu, a presja bycia głównym wokalistą coraz bardziej na nią wpływała. Linn zaczęła opuszczać niektóre zobowiązania zespołu i występować jako trio, podczas gdy inni członkowie podawali różne wymówki tłumaczące jej nieobecność, takie jak lęk Linn przed lataniem. Kiedy Linn zaczęła opuszczać koncerty w Szwecji, gdzie nie było potrzeby podróży lotniczych, jej nieobecność stała się coraz trudniejsza do wytłumaczenia. Niektórzy twierdzili, że pokonuje poważną depresję, a gdy nie dawała z siebie wszystkiego na scenie, zespół brzmiał dość źle. W efekcie role w zespole zaczęły się zmieniać, a części wokali Linn coraz częściej przejmowała jej siostra Jenny, która również dobrze śpiewała i nie brzmiała zbyt różnie od siostry.
Linn nie miała z tym problemu, ponieważ była chętna, aby nie być w centrum uwagi i chciała prowadzić ciche życie w Szwecji. Jednak nie mogła opuścić zespołu z powodu klauzul w podpisanych kontraktach i presji rodzinnych więzów. Zamiast tego pozostała w tle, zajmując się wokalami wspierającymi i graniem na instrumentach klawiszowych. Często opuszczała scenę przed swoimi kolegami z zespołu, aby uniknąć wywiadów i unikała fotografowania, gdy tylko było to możliwe. Niemniej jednak kontynuowała współpracę przy nagraniach. Na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku zespół rozpoczął pracę nad swoim trzecim albumem, ale napotkali kilka trudności. Jedną z najważniejszych była presja producenta Clive'a Davisa, który zmusił Linn do zaśpiewania piosenki, której nie chciała. Piosenkę Every Time It Rains
Paradise once again. Lucky love belongs in teenage heaven. I know, I know.
nagrała Jenny, ale Clive jej nie lubił i nalegał na usunięcie tego nagrania oraz ponowne nagranie jej głosem Linn. Linn odmówiła, ponieważ uważała to za brak szacunku dla swojej siostry, ale ostatecznie musiała się poddać z powodu ogromnej presji ze strony kierownictwa. Według Jonasa to była kropla, która przepełniła kielich dla Linn, która postanowiła, że nie chce już takich rzeczy w swoim życiu. piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku wydano trzeci album zespołu, na okładkach którego wyraźnie widniały Jenny, Jones i Olf, podczas gdy Linn zawsze pojawiała się w tle, niemal zawsze poza ostrością, jakby nie chciała być tam, co było prawdą. W teledyskach emitowanych w telewizji Linn rzadko była widziana, a pozostali trzej członkowie byli głównymi bohaterami. Album odniósł pewien sukces z utworami takimi jak Life is a Flower, Always Have, Always Will, Cruel Summer i Cecilia, ale w porównaniu do ich wcześniejszych prac były to nieliczne sukcesy. Wytwórnie płytowe dbały tylko o sprzedaż milionów dolarów, stracili zainteresowanie beżowymi tonami, mimo wielkiej popularności zespołu, a członkowie postanowili zrobić przerwę i skupić się na innych projektach, poświęcając więcej czasu rodzinom. Dla Linn była to wielka ulga, mimo że jej występy z zespołem były już niemal nieistniejące i utrzymywała niski profil w życiu osobistym. Jonas ożenił się z norweską stylistką Weird Holland dwunastego lipca dwa tysiącego roku, którą poznał podczas rejsu. W dwa tysiące ósmym roku, po krótkim okresie zawieszenia działalności, zespół postanowił spróbować na nowo. Zmienili nazwę na New Era i rozpoczęli pracę nad nowym albumem.
Niestety, mimo że album Rising Sun był dobrze przyjęty przez krytyków, nie odniósł wielkiego sukcesu komercyjnego. Zespół borykał się z trudnościami w odzyskaniu dawnej popularności i często zmieniał skład. Linn, mimo że nie występowała na scenie, nadal współpracowała z zespołem jako konsultantka i producentka. Jej wpływ na nowe projekty był znaczący, choć jej obecność była sporadyczna. Przez wiele lat była zaangażowana w różne projekty charytatywne, głównie związane z pomocą dzieciom i walką z depresją. W dwa tysiące piętnastym roku, po wielu latach przerwy, zespół ogłosił swoje wielkie powroty na scenę. Udział w licznych festiwalach i koncertach przypomniał fanom o ich przeszłych hitach, a nowe piosenki zyskały pozytywne recenzje. Jednak pomimo odnowionego zainteresowania, zespół postanowił zakończyć swoją działalność w dwa tysiące osiemnastym roku, ogłaszając ostatnią trasę koncertową Final Farewell. Po zakończeniu kariery muzycznej członkowie zespołu skupili się na swoich prywatnych projektach. Jonas i Olf kontynuowali działalność w przemyśle muzycznym, produkując i komponując dla innych artystów. Jenny z kolei skupiła się na działalności edukacyjnej i wsparciu młodych talentów. Linn, po zakończeniu kariery, założyła fundację wspierającą młodych artystów oraz prowadziła warsztaty dla osób z problemami psychicznymi. Choć zespół Link zakończył swoją działalność, ich muzyka pozostaje żywa w sercach fanów. Ich dziedzictwo i wpływ na scenę muzyczną są nieocenione, a ich historia pozostaje inspiracją dla wielu.
I saw the sign, and it opened up my eyes. I saw the sign.